Hej, długo z Wami tak po prostu nie rozmawiałam, ale dzisiaj chciałabym Wam tak po prostu powiedzieć, co się działo w moim życiu przez jakiś czas, bo robiłam dużo jakichś tagów i lookbooków, ale nic tak nie mówiłam, co się dzieje i niby siedzę na tym asku, ale tak więc tak może zdecydowałam, że dobra, czemu nie nagrać takiego filmu, w którym po prostu już wszystko powiem naraz i będziecie wiedzieli, co tam u mnie. Więc ja ogólnie <clears throat> teraz y, mam jeszcze szkołę, ja dokoń-, dopiero kończę pod koniec pierwszego tygodnia lipca, nie wiem, który to jest dzień, dlatego tak mówię na odwrót, e, ale nie idę już wtedy do szkoły, więc teraz już są takie ostatnie moje dni i nie do końca chodzę do szkoły, bo nie do końca mi się chce i nie uwa- uważam po prostu, że nie ma sensu, e, bo nic się tak za bardzo ciekawego nie dzieje, nic pożytecznego i muszę zrobić inne rzeczy do szkoły, które uważam, że zrobię lepiej w domu, ale właśnie korzystam z tego czasu, żeby się tak spotkać z ludźmi i zrobić coś ciekawego z moim życiem. Dlatego e, siedzę w domu i dużo właściwie pracuję nadal nad szkołą, chociaż jestem po egzaminach i jeśli chcecie wiedzieć, egzamin poszły mi bardzo dobrze, e, więc się z tego cieszę i poszło mi o wiele lepiej niż myślałam, e, więc to jest super. Co do szkoły jeszcze, to właśnie dwa dni temu wróciłam z Anglii, byliśmy na takiej wycieczce związanej z biologią, bo my do I B musimy robić takie internal assessments, to są takie jakby egzaminy, ale wewnętrzne w pewnym sensie. I one są w formie właśnie projektów albo wypracowań, zależy na jaki przedmiot. Na biologię mamy właśnie jakiś projekt i musimy, znaczy jakiś tam eksperyment, tak to powiedzmy. <clears throat> I ja to właśnie robiłam na podstawie rzek i o takich, nie wiem, tam jakieś robale były w tej rzece i na podstawie tych robali, nie wiem jak one się po polsku nazywają, ale właśnie robiłam mój eksperyment na temat tych robali w rzece i siedziałam z cztery czy cztery godziny e, tak dotąd mokra i byłam ogólnie w dresie i w kaloszach, więc było tak zimno. E, nie, bo było z osiemnaście stopni chyba i wiecie, jak się jest tak całym mokrym dotąd, to jest po prostu tragedia. Mnie tak już nogi bolały, wiecie, od tego zimna, że to było okropne, ale mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie ten internal assessment, bo e, już właśnie skończyłam, muszę tylko końcówkę napisać, a poza tym to jest skończone i mam jeszcze właściwie cały dzień, żeby zacząć i skończyć moje takie internal assessment z biznesu. E, to jest cztery tysiące słów chyba. E, dam radę, mam nadzieję. Jest jeszcze jedna rzecz, przez którą jestem strasznie podekscytowana, to jest mój meetup, który będzie dwudziestego dziewiątego czerwca na Polu Mokotowskim w Warszawie, więc to jest o tyle fajne, że zorganizowałam go tak, że właśnie już kończycie szkołę, więc jeśli jesteście spod Warszawy trochę i normalnie mielibyście tak trochę problem dojechać do Warszawy, to już chyba możecie, zakładam, bo nie macie szkoły i nie musicie się o to martwić, więc to jest o tyle fajne i no, na meetupie będziemy robić to, co na meetupach, czyli będziemy rozmawiać, będziemy, nie wiem, będziemy się socjalizować tak jak normalni ludzie, bo na ostatnim moim bardzo skromnym meetupie poznałam tyle fajnych osób, z którymi nadal utrzymuję kontakt, więc to jest super.
E, I w ogóle poznam osoby, które mieszkają właściwie niedaleko mnie, co jest w ogóle też super. I ogólnie nie wiem, mi się tamten meetup podobał, chociaż był mały. Tutaj widzę, że ma być więcej osób, chociaż wiecie jak to jest, znaczy zawsze wszyscy mówią, że przyjdą, później okazuje się, że trzy osoby przychodzą. Ale to nie ma problemu. Nieważne ile nas będzie, będzie na pewno super, więc jeśli chcecie, to wpadajcie. Miałam mieć dla Was taki mini prezent, właściwie miałam mieć sto prezentów dla osób, które pierwsze przyjdą. E, ale e, trochę zamówiłam je za późno, bo dopiero zorientowałam się, że potrzebuję więcej czasu na zrobienie ich, bo to jest coś fajnego i nie będę Wam mówiła, co to jest. Więc on będzie w niedzielę od dwunastej do trzeciej na Polu Mokotowskim. Możecie przyjść e, sami, z znajomymi, róbcie co chcecie. E, ja nie wiem, czy ja nie wezmę tam jakiegoś pikniku i nie będę po prostu siedziała i tak cały dzień, zależy jaka będzie pogoda. Jeśli pogoda będzie kiepska, to się przeniesiemy gdzieś, a zależy ile nas będzie, ale dzień wcześniej sprawdzajcie mojego Facebooka, właśnie e, stronę tego eventu. Ja ten event będę tutaj w opisie miała gdzieś, więc wchodźcie na niego i tam będę miała informacje wszystkie, jeśli coś się zmieni. No i e, jeśli nie, to się przeniesiemy do Starbucksa, mam nadzieję, że się zmieścimy, a jak nie, to wszystkich wywalimy i wiecie, my jako najfajniejsi ludzie wejdziemy do tego Starbucksa i będzie super. No i co do innych meetupów, będę miała okazję być e, na Openerze w so, właściwie w Gdyni, e, ale będę spała w Sopocie, więc planuję zrobić e, meetup w Sopocie już. Tam skontaktowałam się z osobami, które pomogą mi nam znaleźć fajne miejsce i w ogóle wszystko ogarnąć, więc sprawdzajcie mojego Facebooka, bo wkrótce będę wsadzała tam właśnie informacje na temat tego meetupu i on będzie pomiędzy, jak jest opener, pomiędzy drugim a piątym lipca, więc jak macie okazję, to wpadajcie, bo chcę wszystkich poznać. Ja wiem, że macie, wy macie daleko do Warszawy, więc ja przyjadę do Was, skoro mam taką okazję. I jeszcze będę robiła kolejny meetup w sierpniu, ale to będzie w Warszawie, ponieważ będę trochę pracowała, więc nie będę za bardzo mogła się ruszyć, ale mam nadzieję, że skoro to będą wakacje, może z innych części Polski będziecie w Warszawie akurat. I o tym też będę pisała wkrótce, ale muszę najpierw ogarnąć wszystko związane z moją pracą, co, jak, kiedy, godziny, bo to jest jeszcze takie... Więc na meetupie w Sopocie jest mała szansa, że te moje prezenty dla Was będą, ale w sierpniu na pewno już będę je miała, więc e, wpadajcie w sierpniu. Będę miała dla Was prezenty i może będę miała ich więcej, bo wydaje mi się, że trochę za mało ich zamówiłam. E, poza tym, co do giveawayu i w ogóle, e, mam większość rzeczy. Czekam na jedną rzecz e, do Waszego właśnie rozdania i to będzie, mam nadzieję, że przed końcem jakoś, nie wiem, no mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu uda mi się. Tylko czekam na tą jedną rzecz, wiecie, to jest najgorsze, muszę się dopytać, gdzie to jest, bo E, trochę mnie to denerwuje, że nie mam tego, ale najwyżej jak nie przyjdzie, to po prostu zrobię oddzielny giveaway na tą rzecz na Facebooku, czy gdzieś tam indziej, czy w innym filmie. No i jeszcze pytaliście się, jakie mam plany na wakacje, więc ja jadę właśnie na Openera z, ze znajomymi, tam będę spała w jakimś tam małym domku pomiędzy plażą a centrum w Sopocie i będę tam z trzema koleżankami. No i wiecie, jak to opener, będą tam prawdopodobnie wszyscy znajomi, więc będzie dosyć fajnie i mam nadzieję, że będzie dosyć fajnie, bo dlatego tam jadę i w ogóle będzie Phoenix, M G M T i tyle super osób, dlatego jestem strasznie podekscytowana tym. Ale od razu jak się opener kończy, ja szóstego właśnie już rano jadę do Warszawy. Muszę, nie wiem czy muszę chyba być spakowana, bo właśnie szóstego o piętnastej mam samolot do Paryża i lecę właśnie tam na dwa i pół tygodnia, na dwa tygodnie na kurs francuskiego i później mam takie kilka dni, chyba cztery czy cztery dni, czy trzy dni e, właśnie w Paryżu takiego wolnego kompletnie pomiędzy moim kursem hiszpańskiego w Hiszpanii, w Kordobie. E, I w Kordobie później będę też e, dwa tygodnie i właśnie w Paryżu ja będę sama. Podobno moja wifey ma być. Mam nadzieję, że się jakoś spotkamy i będzie super i będziemy po prostu chodziły po muzeach, bo nasz taki mały tam kochamy chodzić po muzeach. Więc mam nadzieję, że ona się pojawi i po prostu będzie super. No i później jadę do Kordoby na dwa tygodnie z koleżanką z klasy na kurs hiszpańskiego i mam nadzieję, że to będzie fajnie i nigdy nie byłam w Kordobie, dlatego zawsze chciałam tam tak pojechać. Chociaż wolałam ten kurs hiszpańskiego w Barcelonie czy w Maladze, żeby albo było więcej kultury, albo przynajmniej jakaś tam plaża czy coś takiego. No ale wytrzymam, nie będzie źle i mam nadzieję, że Kordoba mi się spodoba. No i właśnie później wracam jakoś dziewiątego sierpnia z tej Kordoby czy coś takiego i mam staż w Warszawie. Nie będę Wam mówiła jeszcze gdzie i nic nie będę Wam mówiła, bo to nie jest na sto procent właśnie, dlatego nie chcę mówić, żeby tak nie, nie zepsuć tego wszystkiego. E, muszę w ogóle zadzwonić. No i na tym się kończy właściwie moje wakacje i nie wiem, czy to są ciekawe plany, chyba tak. Ale właśnie tak nie będę właśnie spędzała dużo czasu z rodzicami, z rodziną. E, nie wiem, czy to dobrze, bo są to moje takie ostatnie wakacje pomiędzyszkolne, bo już w następnym roku wakacje to będą strasznie długie, bo to będą pomiędzy końcem szkoły a studiami i są takie moje ostatnie właściwie, nie wiem jak to nazwać, trochę, trochę smutne jak o tym myślę teraz. E, cały sierpień będę właściwie z rodzicami w domu, więc to o tyle będzie dobrze. E, co do mojego domu, który się tam remontuje, mam nadzieję, że wrócimy właśnie jakoś e, początek lipca, bo już w moim pokoju jest podłoga, są pomalowane ściany, e, łazienka jest prawie skończona. No i jesteście jeszcze ciekawi, co tam z moim lataniem. Więc ja teraz z lataniem jestem na etapie praktyki. E, nie, po prostu jest taki problem, że nie za bardzo mam czas, bo wiecie, mam jeszcze na, na niby tą szkołę I lotnisko, gdzie latam, jest dosyć daleko ode mnie, więc tam nie ma za bardzo jakiegoś autobusu, więc to w ogóle jest strasznie ciężko dojechać. Taksówki nie wezmę, bo bym zapłaciła z pięćset złotych, żeby tam dojechać. Um, I samochodu ja nie mam, więc ja tam nie pojadę. Więc muszę e, czekać, aż ktoś z rodziców mnie zawiezie, albo jeden z moich instruktorów. E, ale to, wiecie, też jest dosyć ciężko tak złapać kogoś. E, dlatego wolno mi to idzie, ale właśnie jestem już na etapie praktyk i już latam praktycznie w pewnym sensie sama, e, co jest bardzo fajne i jak się, jak zdam moją licencję, zabiorę Was jakby w powietrze z kamerą, w tym sensie. Chociaż nie, myślę na razie, jak to zrobić e, w taki fajny sposób, e, żeby tam Wam wszystko pokazać i żebyście odczuli to super uczucie, jak to tam jest w tym powietrzu i jak to jest tak latać. I jeszcze się pytaliście o plany wakacyjne co do filmów, więc e, przez to, że ja tak dużo będę wyjeżdżała, mam nadzieję, że będę mogła, uh, słońce, że będę mogła kręcić coś w Paryżu i będę tam wgrywała je. E, chociaż są, to będą prawdopodobnie albo jakieś O T Ds, e, albo jakieś e, vlogi czy tagi. Nie będę tam nagrywała żadnych routines i takich większych rzeczy, ponieważ będzie ciężko. Będę, nie wiem, jeszcze miałam być w jakimś akademiku, ale zapomniałam potwierdzić, już nie ma miejsca, więc nie wiem, czy nie będę u cioci, e, chociaż moja mama nie za bardzo chce, żebym była u niej. I mam nadzieję, że będę mogła cokolwiek nagrywać i na Openerze będę chciała nagrywać takie daily vlogi i tak samo w Paryżu, żebyście mieli co oglądać i w Kordobie podobnie, więc e, mam nadzieję, że tego dużo będzie. Ale w sierpniu, jak już będę w moim domu, mam zamiar właśnie nagrać te moje morning routines, night routines, każde routines, co tam jest możliwe i będzie na pewno room tour. Więc to jest tak naprawdę wszystko z mojego takiego update'u życiowego. E, niby dużo się dzieje, ale niby też niedużo, bo w ogóle przestałam tak wychodzić wieczorami gdzieś, nie chodzę na żadne imprezy, więc tak siedzę w domu wieczorami i oglądam Mean Girls po raz dwudziesty, czy nawet nie wiem który. Więc nawet to jest spoko i tak nie jest źle. E, próbuję tak odpocząć od świata zewnętrznego, wiecie, e, tak się zrelaksować i zabrać się za siebie, bo zawsze siedziałam i po prostu, wiecie, wiecie jak tak się siedzi i się marzy, żeby być kimś innym po prostu, ale tak jakoś mnie nagle olśniło, żeby tak czemu, nie wiem, nie pracować, żeby być tą osobą, którą chcę się być. E, I jakoś tak właśnie się zabrałam bardziej za siebie i zaczęłam dbać o siebie jakoś bardziej, e, więc prawdopodobnie spotkacie mnie bardzo często na siłowni.
I próbuję robić takie rzeczy, które przyczyniają się do mojej przyszłości w jakiś pozytywny sposób, jeśli tak to mogę nazwać. Więc e, mam nadzieję, że mój update Wam się podobał i do następnego filmiku. Właściwie dajcie mi znać, co chcecie, żeby był następny filmik, bo mam wrażenie, że dużo osób chce lookbooki, a inne osoby chcą jakieś vlogi, tylko właśnie nie jestem pewna, co Wy chcecie, bo wszyscy mają inne opinie i nie, mo- nie wiem, nie, nie mogę się zdecydować, co nagrywać. Więc e, dajcie mi znać i pa pa!